17 września 2014 roku. Warszawa. 36-letni Rafał M., mieszkaniec Sadek w województwie kujawsko-pomorskim, zostaje zamordowany. Uderzenie, najprawdopodobniej młotkiem, kończy jego życie. Miał nadzieję na nowy start w stolicy. Zamiast tego niewyjaśniona śmierć. Sprawca nigdy nie został odnaleziony. Co wydarzyło się tej nocy? Paragraf zbrodni, odcinek Ślad po młotku. Prawdziwa historia, prawdziwa zbrodnia. Premiera już w czwartek, 29 maja o godzinie 20. Tylko na kanale Wochal 997.